Dzień dobry was, widzowie. Ja sobie idę tutaj do sąsiada. Trzeba być naprawdę tak cicho. Czekajcie. Idziemy teraz pod te auto, co nie? Tutaj trzeba przejść przez te piwa i ten. Tutaj fajne auto mamy. Was widzowie. To chyba robię od paru godzin już tak, bo ja tak widziałem już. O, to jest nasz sukces. I teraz musimy pójść. O, jakieś karty, czekajcie. Jakiś asa tu chyba ma. Czekajcie, czekajcie, bo są porzucane jakiś ten. Czekajcie. Szybko. Ja ten, bo tutaj też jest jakieś wyjście, co nie? Widzowie. Tu na razie nic nie widać, widzowie. To idziemy jeszcze tutaj. Więc mamy tu asa. Tutaj, widzicie? Tak jest nasz odcinek, że się włamujemy do sąsiada. I tutaj teraz sobie patrzymy dla widzów wszystko. Dobra. Moja stara wyszła z psem. Tu, nacharkam trochę, bo żeby nie widziała, że ja tu jestem, wiecie. Na szczęście tu nie ma sąsiada, na szczęście. Tutaj mamy jakąś paczkę. Tam nic w środku nie ma. Mam te asa? Nie, nie mam. Okej, dobra widzowie. To już musimy się chwilę żegnać. To nara.